PyStok jest organizowany od 5 lat, od 2014 roku i jest na pewno społecznością języka programowania Python, ale z całą pewnością mogę dodać, że jest to specyficzna społeczność. Przede wszystkim dlatego, że jest to społeczność, która buduje wokół siebie kulturę, wartości, tożsamość, partycypuje na różnych płaszczyznach, od wymiany wiedzy, po budowanie wspólnie biznesu, po aktywność prospołeczną, po aktywność akademicką i badawczą. Tak więc w dużym skrócie mogę powiedzieć, że jest to grupa ludzi, którym się chce zmieniać świat, w którym funkcjonują i region, w którym codziennie działają.
Staramy się organizować raz na miesiąc z przerwą taką wakacyjną, ale wychodzi czasami rzadziej. Ostatni rok to jest regularnie miesiąc w miesiąc 10 spotkań, 10-9 spotkań w roku.
Na PyStok w chwili obecnej, w ubiegłym sezonie zanotowaliśmy, że uczęszcza przynajmniej 100 osób, co nas bardzo cieszy. Jest to rekordowa frekwencja, także na skalę kraju. I zamierzamy tę frekwencję utrzymać, a nawet ją przebić.
PyStok wyróżnia to, że uczestnikami naszych spotkań są ludzie właśnie raz, że pełni pasji, dwa, dzielący się jakby swoimi i zainteresowaniami, ale również i historiami życiowymi na właśnie spotkaniach, po spotkaniach, na tak zwanych afterach, które są u nas naprawdę takie dosyć bogate i myślę, że wiele osób tam nawiązuje coś więcej niż tylko jakąś koleżeńską znajomość.
Gdybyśmy mówili o grupach Pythonowych stricte, to myślę, że przede wszystkim fakt, w jaki sposób prowadzimy te wydarzenia, w jaki sposób one są przygotowywane. Myślę, że kwestie związane z tym, na co kładziemy nacisk, że to nie chodzi tylko o wymianę wiedzy technicznej, ale też budowanie kultury, tożsamości, wartości, przekazywanie ludziom dobrej energii do tego, żeby działali nie tylko w firmie, ale także poza nią, w różnych projektach otwartych, open source'owych, społecznych. I myślę, że przede wszystkim to jest to, co nas wyróżnia, że wychodzimy poza zakres takiej typowej grupy programistycznej.
Zaczęliśmy organizować PyStok dlatego, że zobaczyliśmy, że wiele osób podziela nasze zainteresowania i chcieliśmy spotkać osób więcej, podobnych. Wiedzieliśmy, że takie osoby są i wiedzieliśmy, że możemy nawiązać z nimi jakby współpracę i to się przerodziło w bardzo fajną ideę, która już trwa 5 lat i nie widać, żeby się miała skończyć.
Dlaczego zachęcam, żeby przychodzić na PyStok? Przede wszystkim dlatego, że serwujemy tutaj dobrej jakości wiedzę, budujemy struktury, bardzo silne struktury społecznościowe, działamy prospołecznie, Działamy też oczywiście w sferze biznesu, umówmy się, większość z nas ma firmę, budujemy software house'y, to też ten wymiar jest też bardzo istotny i PyStok jak najbardziej stara się pomagać budować tą naszą małą gospodarkę, ale przede wszystkim po to, żeby wyjść z cienia, poznać samego siebie, ale poznać też bardzo wartościowych kolegów i koleżanki. Zapraszamy do wzięcia udziału w każdej edycji PyStoku.